Łach, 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 łach. I co zrobili, kurwy syny?
Dokładnie!
Pedały jebane.
Nie ma ci chuj!
Setkę ludzi pogonili, kurwa, w pedał.
Gdzie dałeś pyta? O, no ba!
Przestań, kurwa, nikt z tego jaja nie będzie robił, bo to jest kurwa.
No, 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 no ba!
Potęga.
Niech tam na scenie.
Zobacz, gówno, stój na pionie.
Jaki pionie?
A chuj cię strzeli, kurwa.
Pion to jest tak czy tak?
No.
Tędy czy tędy?
Piździe, kurwa.
Ach, tak mówisz.
Kurwa, jak to może być, kurwa? A to mi się we łbie nie mieści.
Ale to jest niezgodne z moimi szarymi komórkami. Jak to możliwe?
Słuchaj ty, profesorze, pierdolony w dupę. Nie pierdol mi taki sztuk, kurwa. Nie takie byli lepsze kozaki jak my.
No. Opukiem się, bo się pukiem. Ale dlaczego jego pochowali na Wawelu?
Ta sytuacja nie powinna być, kurwa, w ogóle. Nie mieć miejsca.
Zero. To jest miejsce dla królów.
Nie o to chodzi. Jak dla królów, do królów, kurwa.
Ale tam królowie nasi leżą, kurwa, od pokoleń. Ale kaczka nie była królem.
Dobra. Chuj, niech mu lekka ziemia będzie.